Siemano, z tej strony Gabryś i będziemy teraz trollować ludzi. I pytacie się, jak będziemy ich trollować. I to jest po prostu. Używamy voice moda. Tak, voice moda. I, i mam takie rzeczy.
Kurwa, zamknij ja cię nie zamknij. Shut the fuck up, close you fucking kurwa fucking idiot.
No i różne takie rzeczy. Miłego oglądania.
Two thousand years later.
No na razie, co to jest za nick? Patrz! Ej, o nie! O hell no! O! Dajcie mi. Ha! O! Yes, go! Mm, mm, yeah, yeah. Rozpoczyna się to. Ym, jak będziecie nie słychać mnie, bo ja będę mnie napisał. Więc tak.
Matka twoja Szybciej z tą mleczarnią, je... Jesteś mówię. Halo! Kurwa, co on robi?
No niestety w tamtym meczu nie było nikogo, którzy nie mieli mikro. Ale poszukamy kolejnego serwera. Na razie jestem sam, jak widzicie sami. I znowu będą napisy jakby coś. Jakby, no. Jakby kogoś nie było, to idziemy do lobby i szukamy kolejnego. Oj, coś dołączył? I nie wiem, czy to... Hmm, w Goldenach? Na pewno? Kolego! Co ty... O! Co tu się dzieje? No niestety, nik nikogo było zamiast mój przyjaciel był. I nie miał mikro też. Więc szukamy kolejnego. Znowu. Jest ktoś, ale to Anglicy. Więc ja wam yy, tłumaczę, jak oni coś tam mówią. I tutaj będzie pisać. Więc zobaczymy, co się stanie.
Co ty się, ty się jest tu na tym ciącie, ty kur...
Kurwa, please, shut the fuck up, close you fucking idiot. Or I, or I kill you and burn your house.
No niestety, mieli mikro, ale się nie odzywali. Ale mam jednego przyjaciela z Anglika. Dzisiaj go poznałem w Tepicie, gdzie ja nie, nie nagrywałem. Prośba o przyjęcie. Zobaczymy, co się stanie. No. No, nikt nie przyjmuje. Nazwę ten filmik. Trolujemy ludzi. Nieudany. Próba nieudana. Ale później to zrobię. Cześć i na razie. Subskrybuj po więcej.